Pobierz aplikację T V P Sport i oglądaj wszystkie transmisje w najlepszej jakości. Linki do sklepów znajdziesz w opisie.
Oto on, jeden z głównych bohaterów dzisiejszego pięknego wydarzenia. Jakubie, przed meczem towarzyszyły tobie i Łukaszowi łzy, ogromne emocje, wzruszenie. Po spotkaniu chyba jeszcze większe, zdecydowanie większe. Proszę, opowiedz o tych emocjach, które ci towarzyszyły.
Ja myślę, że człowiek nie do końca zdaje sobie sprawę z tego, w czym uczestniczy tak na dobrą sprawę. I naprawdę to, że mieliśmy e, możliwość po raz kolejny to
Ich darf mich nochmal ganz herzlich bei euch auch bedanken, denn ihr habt auch damit beigetragen, dass Pischu und Kuba den Abschied bekommen
naprawdę duże słowa podziękowania dla klubu, dla ludzi, którzy się zajmują, dla, dla opiekunów, e, dla trenerów, e, dla, dla, naprawdę dla całej społeczności e, Borussii Dortmund, ale i nie tylko, bo jak widzimy, jest dużo flag z Polki, z, z Polski, nie, nie tylko z, z, z różnych e, również Polaków, którzy mieszkają za granicą. To jest coś, coś fajnego, to też myślę, że troszeczkę e, znaczy też trochę o tym, że chyba coś dobrego zrobiliśmy dla tego klubu i, e, i fajnie, że ludzie to też doceniają.
Rozmawialiśmy z Jerzym Brzęczkiem przed spotkaniem, także z Arturem Wichniarkiem. osiemdziesiąt tysięcy ponad, całe Signal Iduna Park. To świadczy o ogromnym szacunku. To jest coś niezwykłego dla polskiego obserwatora. Taki szacunek w Borussii Dortmund po tylu latach. To jest wszystko żywe. To jest coś niesamowitego.
Fajne to jest też to, że już parę lat w sumie człowiek nie grał tutaj w klubie, a ludzie cały czas pamiętają. Tak jak powiedziałem, no na pewno mm, to, co my z Łukaszem robiliśmy, to zawsze robiliśmy na sto procent i myślę, że to w pierwszej kolejności jest docenione przez, przez kibiców i, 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 i naprawdę to jest coś wspaniałego móc, móc uczestniczyć, uczestniczyć w takim meczu, jak, jak to miało miejsce dzisiaj. Um, bardzo emocjonalny dzień dzisiaj i ja, człowiek by chciał z jednej strony powiedzieć wszystko, ale z drugiej strony brakuje trochę, trochę słów, bo, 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 bo ciężko takie wydarzenie opisać i myślę, że po paru dniach to do nas dotrze. Po raz, myślę po raz, dopiero do nas dotrze po paru dniach, co w czym tak na dobrą sprawę uczestniczy, uczestniczyliśmy dzisiaj.
Dobry wieczór, Łukaszu. Łukasz Piszczek do nas dołączył.
Dobry wieczór.
Asystent trenera Borussii Dortmund, no i legenda tego klubu. Opowiadaliśmy już, znaczy Kuba opowiadał o tym, jak znakomite jest to wydarzenie. Ja z kolei dodałem o szacunku od kibiców, który dostaliście. To jest niesamowity kredyt, który oni spłacają przez te lata, kiedy wydawaliście klubowi i im tyle radości.
Mm.
I te ogromne emocje, które wam towarzyszą, Łukaszu. Mikrofon.
No tak, e, słyszałem trochę Kubę, jak się wypowiadał, bardzo emocjonalny dzień dla nas, e, dużo emocji po meczu przede wszystkim. E, wcześniej tak e, bardziej się koncentrowaliśmy na spotkaniu, później po meczu już wiadomo, kiedy widzisz e, te filmiki, ile gdzieś daliśmy z Kubą e, temu klubowi, ten klub nam nawzajem, to Taka symbio- była symbioza, która było widać zawsze na boisku i poza nim, między mną, Kubą i, i klubem. I cieszymy się, że byliśmy częścią historii tak wielkiego klubu.
Panowie, przejdźmy przez te najpiękniejsze momenty, żeby przypomnieć naszym widzom, jak to wyglądało. Pięć trafień najpiękniejszych, najpierw Kuby Błaszczykowskiego. Zacznijmy ofensywnie, bo na tej prawej stronie za waszych czasów się paliło, było ogniście. No a teraz przypomnijcie sobie te najładniejsze trafienia i jakbym cię mógł, Kubo, od razu prosić o najfajniejsze momenty z kariery, które zapamiętasz w barwach Borussii.
Ja ogólnie mi ciężko wybrać tak jeden moment, bo, bo, bo wiele momentów mieliśmy takich.
Może być kilka.
E, natomiast e, dla mnie m, takim momentem, który zrobił naprawdę ogromne wrażenie, to był moment chyba w dwa tysiące czternastym, piętnastym roku, w sezonie dwa czternaście dwa piętnaście, gdzie, gdzie mieliśmy troszkę kontuzji, gdzie nie szła nam ta gra i, i, i w sumie chyba też graliśmy tutaj mecz z Hertą Berlin. To był chyba ostatni mecz przed, przed pauzą zimową i też chyba zremisowaliśmy czy przegraliśmy, mieliśmy, byliśmy na, na koń-, w końcówce tabeli e, i po meczu kibice śpiewali e, You Never Walk Alone. I to był z tych momentów, jeden z tych momentów, w których człowiek wewnętrznie chciał, widział, że, że mamy swoje problemy, e, ale na samym końcu wróciliśmy właśnie i, i to też pokazuje, jaką siłą tego klubu są kibice, jak dużo dają i dawali nam piłkarzom, jak, jak graliśmy. Dlatego ja myślę, że, że to był taki moment, który bym wyróżnił, bo tych takich momentów em, w życiu człowieka, em, dobrych em, czy złych, e, jest dużo, natomiast jest właśnie ten moment taki ciężki, gdzie trzeba tego wsparcia. Takie, takie wsparcie otrzymaliśmy od, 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 od kibiców i ja akurat bardzo to doceniam.
Widziałeś przed chwilą to cudeńko przeciwko Fortunie Düsseldorf, przypomniałeś sobie ten Jurgen Klopp, jeszcze wtedy młodziutki taki jakiś.
Fortuna Düsseldorf to, to, to jest Bayern teraz, ale to, to wcześniej...
Tak jest.
A, tak. To było Düsseldorf czy Mainz?
No i teraz ja myślę, że Fortuna.
Düsseldorf?
Düsseldorf, Fortuna Düsseldorf, tak.
Grałem klatką i strzeliłem z pierwszej piłki. Tak.
Nie, nie, z pierwszej piłki zagrałem, tak, więc kapitalne trafienie i to przeciwko Bayernowi Monachium.
Okej.
Finał Niemiec Pucharu. Pamiętacie, jak wygraliście pięć do dwóch z Bayernem? Wieńczyliście wspaniały okres, no bo nie wcześniej Mistrzostwo Niemiec. Więc o tych sukcesach waszych jeszcze chwilkę porozmawiamy, ale teraz trafienia prawego obrońcy, bo też ich nie brakowało. Pięć najpiękniejszych goli Łukasza Piszczka, bo tu kibice się domagają, żeby podeszli już, rozdali autografy, porobili zdjęcia. Są głodni was, kontaktu z wami, ale jeszcze was przytrzymamy. Łukaszu, pytałem o piękne momenty z kariery Kuby, no to teraz o twoje pytam.
Och, jedenaście lat, długi okres, na pewno wiele fajnych momentów.
Dla mnie, dla mnie ten najświeższy, <laughs> chociaż już cztery lata temu prawie, to finał Pucharu Niemiec, kiedy po ciężkim sezonie dla mnie, gdzie nie grałem dużo, e, miałem trzydzieści sześć lat i trener troszkę mniej na mnie stawiał, ale cały czas dawałem z siebie maksa na treningu i w końcu to się opłaciło, bo jak trener na mnie postawił, to byłem gotowy do tego, żeby podjąć rękawice i e, pokazałem jeszcze, że w tych ostatnich pięciu kolejkach Bundesligi mogę grać na bardzo dobrym poziomie i do tego jeszcze na sam koniec zagrać w finale Pucharu Niemiec i na koniec podnieść puchar i to było dla mnie e, bardzo, bardzo fajne i wzruszające.
Jurgen Klopp. Ta postać przewijała się dzisiaj już wielokrotnie. Robił niemały szum tu na stadionie, jasna sprawa. Kim on dla was jest?
O, myślę, że jakby nie było odkrywcą e, tak do końca naszego talentu. E, wyrzeźbił go, pod, podrasował, <laughs> można powiedzieć, i wyciągał z nas maksa przez lata, w które, które byliśmy. No kto wcześniej słyszał o Piszczku w Bundeslidze? No grałem w Hercie, ale e, to było granie na średnim poziomie, tak? A dokładnie, zmiana już pozycji, wcześniej w Hercie, później w Dortmundzie już na stałe, gdzie trener powiedział, przychodzisz do nas, ale widzę cię tylko na prawej obronie i albo się decydujesz, albo nie.
Zmiana pozycji.
Nie miałem wyjścia i to był strzał w dziesiątkę na pewno. E, dużo mu zawdzięczamy, ale też wszystkim, wszystkim trenerom, który, których mieliśmy po drodze, bo myślę, że oni też nas na pewno kształtowali jako piłkarzy.
Kuba, jakieś słówko? Już po scriptum?
A oczywiście to, co Łukasz tutaj powiedział, e, to, co Łukasz powiedział, pod tym się podpisuję oboma rękami, natomiast jeszcze bym dołożył tylko to, że e, jakim trenerem jest e, trener Klopp, wszyscy widzimy po, po, po tym, jak po wynikach. Natomiast e, naprawdę dał nam dużo też jako ludziom. Po prostu prawdziwy taki człowiek, który ma swoje wartości, który, który, który też, też nas wychował, myślę, na właśnie takich ludzi, jakimi jesteśmy.
Panowie, nie mam serca was zatrzymywać, ci kibice chcą? Łakną waszej obecności. Legendy Borussii Dortmund były z nami w studiu pomeczowym. Łukasz Piszczek, Jakub Błaszczykowski.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Gratulujemy i dziękujemy za wszystko. Do zobaczenia.